Ja wam muszę ten samochód pokazać, bo w świecie zdominowanym przez SUV-y to już biały, czarny kruk, nie wiem, jak to nazwać. Ostatnia taka limuzyna w Toyocie, czyli Camry, po zmianach, odświeżona. Cierpi na schizofrenię. Dlaczego? Zaraz wam pokażę, chodźcie. Jak chcemy, to ta limuzyna jest przestronna, komfortowa, w miarę cicha, wykonana z bardzo dobrej jakości materiałów, to wszystko jest miękkie. Zobaczcie, na nowo ukształtowany kokpit tu w górnej części z potężnym wyświetlaczem wkomponowanym, to piano black, te elementy wykończenia chociażby na nawiewach, no i tylna kanapa przestronna, przepotężnie przestronna, możemy założyć nogę na nogę. Ale jak chcemy, to ta Camry może być diabelsko szybka. Zaraz wam pokażę. Bo pod maską znajdziemy 2,5-litrową hybrydę, ale najnowszej piątej generacji. To debiut. To jest pierwsza Toyota z tą hybrydą pod maską. 230 zamiast 218 koni. Powiecie niewiele więcej. To jest bardzo wiele więcej, bo ten samochód dzięki bardzo mocnej sekcji elektrycznej hybrydy startuje nam spod świateł jak rakieta.